A miało być ciepło. A znowu zimowe ciuchy. Rano spadł śnieg. Co prawda już go nie widać, ale spadł. Kwiecień, plecień. Jak bardzo mi się nie chciało dzisiaj wychodzić. Ale mówię, nie bądź cienki. Wyjdź, spodoba ci się. Kto za ciebie to przebiegnie? Zapłaciłeś za biegi. Trenuj. Zeżarłeś wczoraj lody. Biegaj, spalaj je. Samodyscyplina. Bez samodyscypliny nie ruszysz do przodu. Rano będziesz się przewracać na wyże. Eee, jeszcze chwilę. Jeszcze. Tak ciepełko. No pewnie, że ciepełko. Podejmujesz decyzję i szybko wstajesz. Ubierasz się w ciuchy i jazda. Do działania. Jeżeli nie będzie samodyscypliny, to życie będzie marne. Nic ci się nie będzie udawało. Ktoś w końcu ciebie zdyscyplinuje i on będzie wydawał ci polecenia. Nie ty sobie, tylko kto inny. Pamiętaj. Samodyscyplina to nic innego jak decyzja. Podejmujesz decyzję i już. Wykonujesz. To są często bardzo trudne decyzje. Ale wiedz, że trudna decyzja, łatwe życie. Przynajmniej łatwiejsze. Łatwe decyzje to trudne życie. Nie wysilasz się, masz problemy. Wkładasz trochę wysiłku w swoje życie, w działanie, cele. Jest łatwiej.
Jesteś zdrowszy, masz więcej kasy i nie musisz się użalać nad całym światem, że ci szef nie chce dać podwyżki, bo ty jesteś dla siebie szefem. Tak samo z bieganiem. Później nie użalaj się na trasie nad sobą, że ojej, nie mam dnia, coś mi nie siadło, o, nie dam rady. Pewnie, że nie dasz rady, bo w okresie przygotowawczym nic z siebie nie dałeś. Chciałeś, żeby było łatwo, ale żeby przebiec maraton czy ultra w zdrowiu, to nigdy przygotowania nie są łatwe. Bieg sam w sobie, ultra też nie jest łatwy. Wiedz to. Dlatego podejmuj trudne decyzje. Jak najwięcej. Każdego dnia. Im trudniejsza decyzja, tym będzie łatwiej. Później. Ale zimno. W łapsko. Może spotkam jakąś zwierzynę. Rok temu w tym miejscu spotkałem łosie. Była nieplanowana zmiana trasy. Ale pięknie. To była dobra decyzja. Wyjść i pobiegać. Uff. Jutro Orlen Maraton. Paru znajomych biegnie. Miało być na krótko, ale jak będzie dwa stopnie powyżej zera i deszczyk, różnie może być. No ale i tak lepiej niż miałoby być za gorąco. O, pięknie. O, zobaczcie. Tu debil wyrzucił śmieci. Jakiś miejscowy kretyn. Zdjął papę z dachu i upiększył las. Chyba trzeba będzie to zebrać we własnym zakresie.
Także ja biegnę dalej, bo łapsko mi zaraz odpadnie. Pamiętaj, trudna decyzja, twoja decyzja, twoje życie. Bądź szefem dla ciebie, dla siebie. Czerp z życia jak najwięcej. Miłego, cześć.